No tu jest przepięknie.
Co się dzieje dookoła twojego spławika?
I o to chodziło.
Ty dzisiaj wyglądasz naprawdę rasowo, jak rasowy wędkarz.
Rasa człowieka, wędkarz. Kochanie, a ty znowu wyglądasz, jakbyś z wod uciekła.
Ja? What?
Czołem, czołem. Słuchajcie, pogoda tak nam dzisiaj dopisała, że postanowiliśmy zabrać Was na mały trekking w kierunku pięknego leśnego jeziorka, na którym może uda nam się rozłożyć, może uda się coś z tego jeziorka wyciągnąć. Jest to jezioro, na które w żaden sposób nie idzie dostać się samochodem, bo po drodze jest niesamowita, piękna przyroda. Także jakieś dwa kilometry przed nami i widzimy się na miejscu.
I jak ten plecak ci się sprawuje, jeśli chodzi o wygodę?
No słuchaj, mam go pierwszy raz w sumie, ale on jest tak fajnie skonstruowany, że jest wewnątrz podzielony cały na dwie części i można powiedzieć, stworzyłem przedział cywilny i wędkarski. <laughs> No i przytroczone mam z tyłu całą masę cudów. Także zobaczę, jak się będzie sprawował ten plecaczek, ale na razie jest super. Naprawdę jestem zaskoczony. Idziemy dalej. Co tu dużo gadać. Nie o plecaku dzisiaj jest mowa, tylko o jeziorku. Chodź. Ło, jak tu jest zajebiście. I ty tu wcześniej byłaś?
No, byłam już tu kiedyś.
Dopiero teraz mnie tu zabiera, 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 zabiera.
Ale ja, je odk- ja odkryłam ten skrót.
Dopiero teraz mnie tu zabierasz?
Tyle co, jeszcze śnieg tutaj leżał, jak ja tutaj byłam.
Jak to wygląda, kurczę, jaki tunel. A tam na końcu tunelu zamiast światła to woda. No tu jest przepięknie. Do rekreacji to jest po prostu coś niesamowitego. Jest tu piękne miejsce, gdzie można sobie siąść z rodzinką, posiedzieć nad wodą. Jest tu niesamowicie płytko. Tutaj w odległości około stu do stu pięćdziesięciu metrów od brzegu nie będzie nas kryło. Latem pod kątem wędkarskim tutaj no, można zobaczyć wielu spinningistów y, broczących sobie w wodzie, nie wiem, w zwykłych butach wodnych. Ja sobie też nieraz tutaj chodziłem ze spinningiem, bo podobno tu całkiem fajne szczupaki, a na pewno ładne okonie tutaj biorą. Tyle, że to jest część jeziora, która jest bardzo, bardzo płytka. No a my idziemy wokół jeziora Aż tam, bo tam jest ta głębsza część jeziora i myślę, że tam coś uda nam się na spławiczek wyciągnąć z wody.
Uwielbiam tak iść lasem.
No, a ja swojego Macieja trochę zrzucam przy okazji, bo przez zimę to mi się tak bagażnik wszelkimi głupotami zapełnił, że się w pale nie mieści. Trzeba się tego pozbyć teraz na lato, bo
Bo za chwilę rusza sezon z jagodziankami. <laughs>
no, z tym dwa kilometry to chyba żeś te obliczenia trochę przestrzeliła, bo misio Pawełek zaraz zdechnie. Tak.
No dobra, to ze cztery kilometry jest.
Ze cztery to jest chyba trochę więcej. Ty se zobacz, ile ma obwód jeziora tego.
<laughs> Idź, idź, szybciej.
Na co mi to było? Ja pierniczę. Dwa kilometry mówi. Dwa kilometry. Czekaj, czekaj, czekaj.
No i jesteśmy prawie na cyplu. Po mojej lewej przedstawiam Państwu jezioro, po mojej prawej przedstawiam jezioro, po środku my. <laughs>
Lewo. Łona. Prawo. Ona.
A to, co tu zastaniemy, to tego na pewno się nie spodziewacie.
I to jest wędkarski all inclusive.
Cały cypel dla nas.
Ławy, ławy, stoły, stoły, da, daszek, śmietnik, tu się syf wrzuca, ognicho, tu się ognicho pali i najlepsze, chodź, chodź, pomoc, woda.
I ryby.
Dotarłem. O.
No, to ja sobie idę odpocząć, a ty tu się rozkładaj z rybkami i ponęć. Jak będziesz miał rybkę, to mnie zawołaj.
Tam będę rzucał właśnie, tu gdzie mam teraz spławik, bo to jest tak naprzeciwko trzcin, a my jesteśmy na cypelku. Więc myślę, że to będzie w miarę dobre miejsce, bo tutaj na wprost to na pewno jest przegłębienie. Jeszcze nie zanęciłem, a chyba już mam branie.
To, że tutaj jest taka przezroczysta woda, ma coś do tego?
No na pewno, wiesz, no jak jest przeźroczysta woda, ryba lepiej widzi przynętę, no wszystko.
To może nawet nie musimy nęcić.
Nie no, zanęcić troszeczkę zawsze warto. Ja wrzucę dwie, trzy kulki, nie więcej. Do zanęty wrzucę troszkę robaczków, troszeczkę kukurydzy. A łowić będę na kukurydzę właśnie. A może na robaczka właśnie. Zobaczę. Podobno pan mi dał zanętę śmierdzącą. Nie wiem, co to znaczy, bo ona całkiem ładnie pachnie. Ale mówił, że dał mi śmierdziucha na płocie. Teraz woda.
Woda tutaj jest naprawdę wyjątkowo przezroczysta. Czyste leśne jeziorko. Jezu, jak to pachnie na odległość. Normalnie sama bym ci na to wzięła.
No to ja właśnie nie wiem. Gość wędkarskim powiedział, bo ja mu powiedziałem, żeby taką mi dał zanętę na płocie, na teraz i żeby taką lepszą mi dał. No to stwierdził, że jest jeszcze zimna woda w jeziorach i teraz trzeba jeszcze na śmierdziuchy, bo na słodkie zanęty jeszcze trzeba poczekać trochę. Więc ja mu ufam, bo ja się na łowieniu takim spławikowym, zanętowym gówno znam. Ja tam bardziej spinning.
Od razu branie było?
Od razu. No, zjadło mi jedno, jedno ziarenko. Ty, no coś tam ewidentnie chodzi, a ja ewidentnie coś spieprzyłem, że nie jestem w stanie zaciąć rybki. Chyba że wiesz, chyba że to jakieś malizny, nie? Że szarpią za ziarno, ale nie są w stanie zassać dwóch ziaren na raz. A ja znowu nie chcę wyciągać takich malizn. <laughs> Ale dziwne, co tu się dzieje w ogóle? Może ja za szybko tu zacinam, teraz poczekam, aż spławik pójdzie konkretnie pod wodę i żeby chwilę się ryba zapięła. No i patrz, no już jest branie. Siedzi. <laughs> Maleństwa. Tak jak sądziłem. Ale robak mięciutki, to się zapięło. Dzisiaj mam siatkę, to dzisiaj rybki idą do siatki. Oczywiście na końcu wszystkie będą wypuszczone, ale nie chcę, żeby mi się spłoszyły gdzieś. Siedzi. Ta troszeczkę większa, ale widać, ewidentnie one wolą tu na robala. Ha, myślałem, że coś większego, ale jak ona uderzyła w, do dna, to się w głowie nie mieści. Ja myślałem, że, że przynajmniej dwa razy taka. Malizna, ale byk. Cały czas jeden rozmiar. Po prostu jakby ktoś je z formy wykroił. I o to chodziło.
Fifi sprawdza, ile masz rybek. Choć ten teraz sprawdza. Co tam jest, Trampuś?
Dzisiaj wszyscy kibicują naprawdę, ale przynajmniej coś tam łowię. U, u, panie, co tam się dzieje na gwizdku na wodzie?
Ale tam jezioro zaczęło pracować.
A co tu się dzieje, ty to widzisz?
No właśnie widzę. <laughs> Co się dzieje dookoła twojego spławika? Ty to widzisz?
No widzę właśnie, to drobnica podeszła, wiesz.
Ale tutaj są przepiękne, kolorowe kamienie. Tylko sobie do akwarium pozbierać. Każdy kolor. Co jesz?
Co niedźwiedź?
Co jesz, Jerzyku?
Co niedźwiedź, misiu?
Ej, sałatka jeżynowa, przecież to tydzień temu święta, hej!
Ale to jest z pstrągiem.
A, jak zwykle mięsiarz.
Wędzonym.
Jak nie szprotki w sosie pomidorowym, to sałatka z pstrągiem. Wróciliśmy. Co było u ciebie w międzyczasie? Co? Nic.
No nic, jakby nożem uciął. Już na wszystko próbowałem, nawet z galaretki z kurczakiem zielony groszek wydłubałem i zarzuciłem.
<laughs>
Nic tu nie dało. Teraz, teraz z powrotem jestem na robaczku.
Może to już ta pora. A jednak coś wzięło.
A jednak coś wzięło. Tylko musiałem tu bliżej zarzucić.
Ja musiałam przyjść. Ty ładno.
No taka powiedzmy. No wiesz, założyłem robaczka i znowu zaczęły brać z powrotem te takie, wiesz, jak z jednej foremki.
Ładniutka jestem.
Piękna smerfetka. Fibi się chyba denerwuje. Fibi jest zazdrosna o ryby.
O, ładniejszejsza. Ta taka, ale ładniejsza od tych małych gówienków.
Widzisz, Fibuś?
Cholera, spaliłem. Znowu spalona. No muszę wyjąć tą ostatnią rybkę dzisiaj. O, jest. Jest ostatnia rybka dzisiejszego dnia. Może nie jakaś wielka, ale ostatnia. Cóż, słoneczko zaszło.
Pięknie spędzony dzień, piękna pogoda, niesamowity relaks. Nawet rybki dopisały, a przed nami cztery kilometry marszu, co nie powiem, nawet mi się przyda. I słuchajcie, jeżeli podobał Wam się ten materiał, a jeszcze nie subskrybujecie Fikotów, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, bo ogląda nas naprawdę sporo osób, a relatywnie niewielka ilość ludzi subskrybuje. Jeżeli Wam się podobał materiał, zostawcie również łapę w górę. Pomaga to naszemu algorytmowi popularyzować nasz kanał. Także my się z Wami żegnamy i do następnego. Trzymajcie się.
Żurawie chodzą po wodzie.
Nawet rybki dobrały. Słońce za... Rybki dobrały. Ty, no patrz, kurwa, co ja? Mam pusty łeb.
Y, bum!